29 sierpnia na scenie widowiskowej Zamku Kazimierzowskiego odbędzie się koncert Elizy Anny Niemczyckiej Quantum Satis – Tyle ile trzeba. Artystka po raz pierwszy będzie miała okazję stanąć przed publicznością ze swoimi własnymi utworami, które odsłonią jej duszę. Przemyśl jest jej miastem rodzinnym. To tu, jako mała dziewczynka, marzyła o śpiewaniu i wyobrażała sobie, jak stoi na przemyskiej scenie. Z wykształcenia jest lekarzem weterynarii. Robi doktorat na prestiżowej zagranicznej uczelni. Wykłada na Uniwersytecie Jagiellońskim. Publikuje, pisze teksty utworów, a nawet komponuje. Jednak największymi tęsknotami jej życia są konie i śpiew. W wywiadzie dla Gazety Przemyskiej powiedziała: Konie są najwspanialszą muzyką, jakiej przyszło mi słuchać, a muzyka najwspanialszym koniem, jakiego mogłam dosiąść. Przenikają się wzajemnie. To właśnie podczas samotnych konnych wędrówek już wiele, wiele lat temu śpiewałam sobie, koniowi, łąkom i lasom piosenki.
Zapraszam Państwa serdecznie na mój koncert, który odbędzie się 29 sierpnia o godzinie 19 na sali widowiskowej Zamku Kazimierzowskiego w Przemyślu. Wystąpię wraz ze znakomitym pianistą Krzysztofem Trzaskowskim. Zaprezentujemy Państwu moje autorskie pieśni, a także pieśni Fryderyka Chopina oraz niezapomniane przeboje Od nocy do nocy, Walc Barbary oraz jego portret. Krzysztof Trzaskowski zagra również dla Państwa utwory fortepianowe.